Nie widzę więcej zgłoszeń do dyskusji. W związku z tym przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie <clears throat> zmiany uchwały nr 4/16/2011 Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu z dnia 28 stycznia 2011 roku w sprawie budżetu gminy Nowy Tomyśl na 2011 rok? Proszę o podniesienie ręki.
19 sprawy.
Dziękuję. Uchwała została podjęta jednomyślnie. Kolejna uchwała jest to projekt uchwały w sprawie udzielenia bonifikaty od ceny sprzedaży przez gminę własności nieruchomości stanowiącej samodzielny lokal mieszkalny sprzedawanej na drodze przetargowej. Tutaj widzę, są przygotowane dwie podobne uchwały. Wprowadzenia dokona pan Piotr Hojan, naczelnik wydziału. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, jeżeli Pan Przewodniczący pozwoli, to omówię od razu oba projekty, ponieważ one są w zasadzie bliźniaczo podobne. Sprawa dotyczy tradycyjnie już bonifikaty od ceny lokalu sprzedawanego w trybie bezprzetargowym na rzecz jego najemcy. Pierwszy lokal jest położony w Cichej Górze. Tam gmina w drodze komunalizacji stała się współwłaścicielem nieruchomości do jednej drugiej, była to nieruchomość zabudowana. Naszym lokatorem obecnym jest nasz równocześnie współwłaściciel, tak się to troszeczkę śmiesznie złożyło. I chcą wykupić ten lokal mieszkalny i przypadający mu udział w nieruchomości, a więc gmina pozbędzie się tam udziałów w 100%. Zejdzie nam ten obiekt i ta nieruchomość ze stanu. Obiekt wymaga remontu, także myślę, że pewnie nawet dobrze, że to się stanie. Stąd też propozycja, aby udzielić bonifikat tradycyjnie, czyli 70% w przypadku zapłaty gotówką, 50% w przypadku spłaty, w przypadku rozłożenia na raty na okres maksymalnie 5 lat. Druga nieruchomość zaś jest położona w Nowym Tomyślu przy ulicy Długiej. To jest mieszkanie w bloku. Sprzedajemy je na rzecz najemcy i tu analogicznie 70% bonifikaty w przypadku zapłaty całości należności i 50% w przypadku rozkładania na maksymalnie 5 lat.
Dziękuję. Otwieram dyskusję nad projektami obu uchwał. Proszę bardzo, pan radny Mariusz Brych.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam pytanie może do Pana Piotra. Bo podejmujemy już od jakiegoś czasu te uchwały, czy one są realizowane, czy te wpłaty są dokonywane, czy nie ma tam żadnych zaległości z tego tytułu, jak to wygląda?
Proszę bardzo.
Tak się akurat składa, że w zdecydowanej większości przypadków są to zazwyczaj transakcje zawierane z zapłatą całości ceny. Tych rozkładających na raty tam praktycznie na przestrzeni ostatnich lat jest raptem kilku. W związku z powyższym no, układ jest taki, że jeżeli pieniądze nie wpływają na konto gminy, no to nie ma sprzedaży, to taki jest wymóg. Zapłata musi nastąpić przed aktem notarialnym. Natomiast należności w przypadku tych należności rozkładanych na raty w latach ubiegłych, no jest to monitorowane i w sytuacji, jeżeli ktoś z tymi ratami zalega, no to wszczynamy normalną procedurę zmierzającą do odzyskiwania tych pieniędzy. Także tutaj akurat o to bym się nie martwił, te pieniądze na bieżąco spływają.
Jeszcze pan mecenas się zgłaszał. Proszę bardzo.
Wysoka Rado, na przestrzeni tych wszystkich transakcji, które były, była jedna sytuacja taka, gdzie bonifikata, która została przez Wysoką Radę udzielona, trzeba była konieczność zwrotu równowartości tejże bonifikaty. Mianowicie jedno z mieszkań, lokatorka jednego z mieszkań na Placu Niepodległości skorzystała z bonifikaty. Bonifikata wynosiła około niecałe 30 tysięcy złotych, z uwagi tam na te warunki, które zostały przyjęte. Okazało się, że zaraz miesiąc po transakcji zakupu mieszkania od gminy zbyła to mieszkanie komuś tam, osobie trzeciej, która ta osoba nie była ani osobą bliską, ani nie miała żadnych podstaw, żeby tą bonifikatę zachować. Sprawa toczyła się, wystąpiliśmy do sądu rejonowego o zapłatę tej kwoty. W miesiącu lipcu zapadł wyrok, on już jest prawomocny, zasądzający tą kwotę od tej pani i jest to w tej chwili na etapie windykacji, czyli po prostu dochodzenia, ponieważ ta pani twierdzi, że nie ma z czego zapłacić. Tam cały szereg różnych argumentów podnosi, że została oszukana i tak dalej. W każdym razie jest na etapie w tej chwili windykacji ta 129 tysięcy z groszami, plus odsetki oczywiście i koszty. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Nie widzę więcej zgłoszeń. W związku z tym przejdziemy do głosowania. Ja tutaj będę czytał też początek paragrafu pierwszego, w związku z tym, że uchwały mają dokładnie taką samą nazwę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie udzielenia bonifikaty od ceny sprzedaży przez gminę własności nieruchomości stanowiącej samodzielny lokal mieszkalny sprzedawanej w drodze bezprzetargowej. I tutaj w paragrafie pierwszym mamy: wyraża się zgodę na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży nieruchomości stanowiącej lokal mieszkalny położonego w miejscowości Cicha Góra nr 30 wraz z przysługującym mu udziałem w prawie własności działki. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki.
18 radnych za.
Kto jest przeciw?
0.
Kto się wstrzymał?
1.
Uchwała została przyjęta większością głosów. I druga uchwała jest to znowuż uchwała Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu,
2. 17, 2. 2 się wstrzymało.
czyli 17 za, dwie osoby wstrzymujące. Uchwała została podjęta większością głosów. Jest to uchwała Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie udzielenia bonifikaty od ceny sprzedaży przez gminę własności nieruchomości stanowiącej samodzielny lokal mieszkalny sprzedawanej w drodze bezprzetargowej. I tutaj znowuż w paragrafie pierwszym wyraża się zgodę na udzielenie bonifikaty od ceny sprzedaży lokalu mieszkalnego nr 4 położonego w Nowym Tomyślu przy ulicy Długiej nr 31 wraz z przypadającymi udziałami w prawie użytkowania wieczystego działki. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki.
16 radnych za.
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
0. 3 radnych się wstrzymało.
Trzy osoby się wstrzymały. Uchwała została podjęta większością głosów. Kolejny projekt jest to projekt uchwały w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek nr 25 łamane przez 1, 25 łamane przez 2, 26 łamane przez 1, 26 łamane przez 2 i 22 łamane przez 11 w Jastrzębsku Starym. Wprowadzenia dokona pan Piotr Kolan. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na wymienionych przez Pana Przewodniczącego działkach mamy nadzieję, iż zlokalizuje się zakład przemysłowy. Niestety tam sytuacja jest taka, iż zmiana sposobu użytkowania obiektów, które tam powstały, nie jest możliwa w trybie wydania decyzji o zmianie sposobu użytkowania tych obiektów. Jest niezbędny miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Tam po prostu brakuje tego tak zwanego dobrego sąsiedztwa, czyli funkcji, podobnej funkcji prowadzonej na sąsiednich działkach. Stąd też przygotowaliśmy na wniosek przedsiębiorcy taki projekt uchwały o przystąpieniu do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. W toku jest też zmiana studium dotycząca tego terenu, wprowadzająca tam funkcję aktywizacji gospodarczej. Tak więc w momencie, kiedy dojdziemy już do tego etapu, iż ten plan będzie mógł być uchwalany, myślę, że tutaj sprawa studium zostanie do tego czasu rozstrzygnięta i będzie można te tereny już bez najmniejszego problemu przeznaczyć pod aktywizację gospodarczą. Stąd też wychodząc naprzeciw przedsiębiorcy proponujemy opracować taki plan.
Dziękuję.
Dziękuję.
Otwieram dyskusję nad uchwałą.
Proszę bardzo. Proszę bardzo, pan radny Adam Frąckowiak. Proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado, myśmy już tu kilka razy i na poprzedniej sesjach i komisjach żeśmy mówili, aby uaktualnić na mapkach. Przykładowo tu jest droga, ale my nie wiemy, co to jest za droga, w którym idzie kierunku i my nawet nie wiemy tutaj, gdzie to leży. Owszem, my, którzy częściej tu jeździmy, wiemy, zdajemy sobie sprawę, ale tutaj chociażby ta droga powinna być zaznaczona. Kierunek Nowy Tomyśl, kierunek przykładowo Zbąszyń, tam kierunek Grubsko, czy coś takiego. Żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu dokładnie jesteśmy. I o to wnioskowaliśmy już kilkakrotnie, a nadal po prostu to pozostaje, jakby to powiedzieć, bez konkretu. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję. Tak, proszę bardzo, pan Piotr Hojan.
Panie Przewodniczący, Panie Radny, faktycznie na tej mapie oznaczeń nie ma, natomiast mówiąc szczerze, to czy może to takie trochę już zawodowe odchylenie moje, wydawało mi się, że jest to miejsce bardzo charakterystyczne i stąd też no, nie sposób, wydawało mi się, że nie sposób to pomylić z jakimkolwiek innym miejscem we Szczecku Starym. Ale oczywiście uderzam się w pierś i dopilnujemy, żeby nawet w następnej sytuacji, kiedy to będzie naszym zdaniem jasne i oczywiste, będziemy takie informacje po prostu na tych mapach zamieszczać.
Proszę bardzo, pani radna Barbara Jandy.
Panie Przewodniczący, Panie Naczelniku, czy nie można tego by było komputerowo nam wrzucić, bo naprawdę ja zawsze mam problem, kiedy Pan przedstawia tego rodzaju materiał i nie mogę tego odczytać. Gdyby Pan nam po prostu tą mapę rzucił na rzutniku i określił kolorowo, byłoby to naprawdę jasne, byśmy wiedzieli, o co chodzi. Natomiast w trakcie sesji, czy komisji, już obojętnie, żebyśmy naprawdę wiedzieli, ale jest to omawiane na komisjach, to po prostu jest to naprawdę bardziej czytelne. I ja za każdym razem mam problem, żeby to odczytać i nie wiem, co tam się znajduje, gdzie są w okolicy zabudowania mieszkalne, gdzie jest aktywizacja zawodowa i właściwie to jest ciągle tak wyrywkowo robione. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan Piotr Hojan.
Przyjmuję sugestie i będziemy tak robili. Zresztą zazwyczaj na komisjach również bywało tak, że te mapy wyświetlaliśmy na rzutniku. Tym razem ta uchwała była przygotowana tak, że tak powiem, w trybie ekspresowym i to było tylko omawiane, że tak powiem, ustnie. Tej mapy Państwo radni na komisjach nie mieli, z tego co pamiętam. Ale dobrze, oczywiście będziemy tak robić.
Pan radny Stanisław Barczyk się zgłaszał. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja myślę, że Adam tutaj mówił, że my. My to znaczy się, że my jesteśmy wszyscy. Ja ten teren znam, ale nie tylko ja, bo w ubiegłym roku, objeżdżając sołectwa, mieliśmy okazję w tym budynku być i znamy ten teren i znamy ten budynek.
Ale myślę, nie każdy musi mieć taką pamięć fotograficzną i umiejscawiać sobie od razu tereny, więc myślę, że ta sugestia była jak najbardziej trafna i tak jak tutaj pan Piotr Hojan deklarował, na pewno będzie to brane pod uwagę przy następnych uchwałach tego typu. Nie ma więcej zgłoszeń, w związku z tym przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla działek numer 25 łamane przez 1, 25 łamane przez 2, 26 łamane 1 przez 1, 26 łamane przez 2 i 22 łamane przez 11 w Jastrzębsku Starym? Proszę o podniesienie ręki.
19 radnych.
Dziękuję. Uchwała została podjęta jednomyślnie. Kolejna uchwała jest to uchwała w sprawie utworzenia obwodu głosowania w szpitalu w Nowym Tomyślu w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień 9 października 2011 roku. Wprowadzenie dokona pani Maria Cebecka, sekretarz gminy. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. W związku z podjęciem przez Prezydenta postanowienia w sprawie zarządzenia wyborów do Sejmu i do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej, które wyznaczone zostały na dzień 9 października 2011 roku, ogłoszeniem kalendarza wyborczego zachodzi konieczność podjęcia szeregu działań wyborczych, między innymi tych nałożonych na organy gminy. Jednym z takich zadań jest utworzenie obwodów głosowania do przeprowadzenia tych wyborów. Oczywiście wybory przeprowadza się w stałych obwodach głosowania. Póki co obowiązują jeszcze, mimo wejścia w życie kodeksu wyborczego, przepisy w zakresie obwodów stałych dotychczasowe, a więc tutaj problemu nie ma, ponieważ gmina jest podzielona na obwody i ten stan jest aktualny. Niemniej należy stworzyć również obwód odrębny. Taki obwód tworzy się teraz zgodnie z obowiązującymi przepisami, nie jak do tej pory, kiedy było 50 wyborców, teraz wystarczy 15 wyborców, istnieje obowiązek jego utworzenia, to znaczy 15 wyborców w dniu głosowania. W Nowym Tomyślu mamy szpital powiatowy. W tym szpitalu, zgodnie z aktualnym stanem, jest 120 łóżek i jest wielce prawdopodobne, że w dniu wyborów będzie przebywać tam co najmniej 15 wyborców. Nie chodzi tu tylko o wyborców z gminy Nowy Tomyśl, tylko w ogóle wyborców.
Obowiązek zatem utworzenia istnieje, takiego odrębnego obwodu. Tworzy się go w 35 dniu, najpóźniej przed dniem wyborów, czyli powinien być utworzony do dnia 4 września. Z uwagi na powyższe burmistrz Nowego Tomyśla wnioskiem odpowiednio skierowanym do Rady zwrócił się o podjęcie tej uchwały.
Prosiłbym jeszcze o chwilę skupienia.
Projekt uchwały Państwo otrzymali i prosimy o jej podjęcie.
Dziękuję. Jest zgłoszenie. Pan radny Mariusz Przemysł Opryk, przepraszam, pana Mariusza.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja może nie tyle pytanie, ale też takie stwierdzenie i sugestia w nawiązaniu do tego, o czym już mówiłem niejednokrotnie. Już pewnie znów jest za późno przed tymi wyborami, ale chciałbym zwrócić uwagę na to, aby powstało może więcej troszkę tych komisji obwodowych przystosowanych jednak dla osób niepełnosprawnych, ponieważ wciąż dochodzą do mnie takie słuchy, szczególnie z osiedla Batorego, że jednak ludziom starszym do spółdzielni mieszkaniowej po schodach ciężko jest wejść. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś? Nie widzę więcej zgłoszeń do dyskusji, w związku z tym przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie utworzenia odrębnego obwodu głosowania w szpitalu w Nowym Tomyślu w wyborach do Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, do Senatu Rzeczypospolitej Polskiej zarządzonych na dzień 9 października 2011 roku? Proszę o podniesienie ręki.
19 za.
Dziękuję. Uchwała została podjęta jednogłośnie. I ostatni projekt uchwały jest to projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na burmistrza Nowego Tomyśla wniesionej przez pana Dominika Handzewniaka. Tutaj może, ponieważ to dzisiaj zostało rozdane, przeczytam tylko paragraf pierwszy, bo może nie wszyscy znają. Po rozstrzygnięciu skargi z dnia 2 sierpnia 2011 roku pana Dominika Handzewniaka na burmistrza Nowego Tomyśla Rada Miejska postanawia uznać tę skargę za bezzasadną. Prosiłbym tutaj może przewodniczącego Komisji Rewizyjnej o krótkie wprowadzenie do tej uchwały.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Posiedzenie komisji odbyło się 12 sierpnia i w trakcie posiedzenia zapoznaliśmy się ze skargą pana Handzewniaka. Pan Handzewniak podnosi trzy sprawy w zasadzie. Mianowicie, że burmistrz nie dochował nakazu wynikającego z artykułu 9 i 10 Kodeksu Postępowania Administracyjnego.
To są główne zarzuty. Przez to, że nie poinformował, nie dochował należytej staranności przy załatwianiu tej sprawy. Myśmy się zapoznali z teczką, która dotyczy tego przedsięwzięcia inwestycyjnego. Te dokumenty prezentowała nam pani Wałkiewicz i ja tylko streszczę z grubsza. Wszystkie dokumenty były chronologicznie wpięte, dobrze uzasadnione. Istotne było to, że burmistrz skorzystał z zapisu, ponieważ ilość stron, która była przewidziana, że będzie dotyczyła to przedsięwzięcie inwestycyjne, wynosiło 40. Sami się dziwiliśmy, dlaczego tak dużo, 40 stron, ale trzeba Państwu wiedzieć, że mąż i żona to są dwie strony. W związku z tym to się ta ilość stron zwiększa i następnie skorzystał z artykułu 49 Kodeksu Postępowania Administracyjnego, który zezwala na w takim przypadku zastosowanie obwieszczenia o wszczętej postępowaniu. A zatem nie nastąpiło żadne naruszenie prawa, no bo prawo na to zezwala, burmistrz przestrzegał prawa. Ogłosił to nie poprzez indywidualne zawiadomienia, tylko poprzez obwieszczenie, ale zgodnie z zasadami prawa. I jako ciekawostkę mogę podać albo jako uzupełnienie, że takich obwieszczeń było w sumie 5 plus 1. To znaczy 4 razy było o postępowaniu. To postępowanie było przerwane, zawieszone, wznowione, ponieważ potrzebny był raport o ochronie środowiska. Następne takie samo obwieszczenie było przedstawione przez Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska w tym samym trybie. I następnie szóste to obwieszczenie było o zakończeniu postępowania. Dopiero przy tym właśnie szóste było z bieżącego roku. Sprawa się toczy od 2010 roku, od 26 sierpnia. W tym czasie, w tym dniu wpłynął wniosek o wydanie warunków środowiskowych. No, na tej podstawie komisja orzekła tak, jak w sentencji w uchwale, w projekcie uchwały. Dziękuję bardzo.
Pan Przemysław Bryk, członek Komisji Rewizyjnej, chciał coś tutaj dodać.
Jeszcze uzupełniając tutaj pana przewodniczącego, chciałbym dodać, że w każdym obwieszczeniu widniało hasło, nazwa budowa biogazowni. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę bardzo. Pan radny Jan Klimko, też członek Komisji Rewizyjnej.
Szanowni Państwo, rzeczywiście przeglądając tą dokumentację widzieliśmy na zwrotkach listów poleconych, które były wysyłane do sołtysów, że takie obwieszczenia z gminy wyszły i dotarły do sołtysów dwóch wsi, Jastrzębsko-Stare i Sękowo. Myślę, że sołtysi wywiesili to. Wobec tego jak gdyby obowiązkiem mieszkańców jest zapoznać się. Tylko wiemy też, że u nas praktykowana jest jeszcze inna sprawa, że jeżeli coś jest planowanego, to często przy okazji różnych spotkań dane gremia są informowane o tym. Jak gdyby no chwalimy się, że na przykład jak miała powstać Josela, że będzie powstawał zakład i tak dalej. I z tego czasu, to było chyba, nie wiem, w styczniu czy w lutym, były wybory sołtysa w Sękowie. Byli przedstawiciele również urzędu, pana burmistrza i myślę, że wtedy można było ewentualnie, to nie znaczy, że to był obowiązek, ale gdyby w zwyczaju było, że informuje się mieszkańców, co jest ważnego dla nich na dany rok planowane. Wtedy uważam, że mogła być taka informacja podana. Podejrzewam, że gdyby przypuszczano, że takie protesty mogą być, to wówczas by było to poinformowanie ze strony gminy. Także mówię, od strony formalnej rzeczywiście wysłane były z urzędu obwieszczenia do sołtysów. Myślę, że tutaj trochę sołtysi powinni się uderzyć też pięścią w piersi, że organizując zebrania sołeckie, no mogliby poinformować, że coś takiego się dzieje, bo no nie każdy mieszkaniec przechodzi koło tablicy ogłoszeń, koło pana sołtysa, czy gdzie tam to jest wywieszone i przeczyta. Więc myślę, że tutaj formalnego jak gdyby zaniedbania nie było, natomiast no, mogła być taka informacja przy okazji spotkań z mieszkańcami danej miejscowości, że coś takiego jest planowane. Być może wtedy wcześniej by mieszkańcy ci zareagowali. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pani radna Barbara Jandej.
Panie Przewodniczący, ja tak tylko myślę, formalna sprawa. Rozpatrzenie skargi na burmistrza. Czy to jest prawidłowa nazwa? Bo wydaje mi się, że na działalność burmistrza, a nie na burmistrza.
Już tutaj w międzyczasie skonsultowałem tę sprawę z panem mecenasem. Pan mecenas przychyla się do tego wniosku.
Oczywiście, jak najbardziej.
Także uchwała byłaby w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Nowego Tomyśla wniesionej przez pana Dominika Handzewniaka. Czyli ta nazwa by uległa
I w tej treści też by trzeba było.
Tak, i w
I w uzasadnieniu.
w uzasadnieniu.
uzasadnieniu.
Czyli w paragrafie pierwszym, paragraf pierwszy przyjąłby brzmienie: po rozpatrzeniu skargi z dnia 2 sierpnia 2011 roku pana Dominika Handzewniaka na działalność burmistrza Nowego Tomyśla Rada Miejska postanawia uznać tę skargę za bezzasadną. I później również w uzasadnieniu wymienionej wyżej skargi pan To nie widzę w tej... Też w nazwie rozpatrzenia skargi na działalność burmistrza Nowego Tomyśla wniesionej przez pana Dominika Handzewniaka. Prosiłbym o wpisanie tych uwag. Proszę bardzo, pan radny Bogdan Nawrot.
Ja jeszcze może wrócę do wypowiedzi kolegi Jasia, który mówi, że sołtys powinien się uderzyć w piersi, gdyż trochę jest winien. Otóż nawet przykładem jest ta skarga pana Hanzewniaka, który nie jest mieszkańcem wsi Sękowo i nie mógł tego by przeczytać, nie mógł dostać kurendy, no bo jak miał, jeżeli ma tam tylko działkę, pole, puste pole. I tych ludzi nie było możliwości powiadomienia z tablicy ogłoszeń Sękowa. No choćby taki prosty przykład. Dlatego proponowałbym, żeby właśnie na takie inwestycje, jak ta inwestycja, jednak było to konsultowane z Radą, czy może większa informacja, bo naprawdę obwieszczeń takich słupowych to czytamy bardzo marnie, bardzo mało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.